Dzień dobry, witam wszystkich, słoneczny poniedziałek. Jak widać, lecę na akcję. Codzienne obowiązki na filii, poranek. Dzisiaj nie ma dużo roboty rano, ogólnie rano nie ma dużo roboty. Teraz jestem na systemie w weekend żywienia sianem. Także rano belka, na wieczór belka i sobie jałóweczki żyją, ale myślę, że dzisiaj po południu już wóz ukręcę i zawiozę wieczorem. To będzie kolejne dwa i pół dnia spokoju z tymi belkami. No i fakt, tak jak wiecie, trzeba tą bryzę skarmiać. Ogólnie martwiłem się, co zrobię z tym sianem, które w sierpniu kosiłem. Pamiętacie akcję Ursusem koszenia? Pamiętam, no mówię, no co to, to ja zrobię z tym sianem. Ale przedwczoraj na wieczór tak podkusiło, a podstawię tą belkę, rozdam tym jałówkom. Zobaczymy, najwyżej rano pozgarniam to w obornik i, i świeżej rozdam. Ku mojemu zdziwieniu wyjedzone wszystko było, wylizane do zera. I tak samo wczoraj powtórzyłem, też yy, wieczorem rozdałem po prostu tą słabszą, rano normalną, żeby troszeczkę już z tych zapasów yy, schodzić. Bo niestety te belki mam na dworzu i no, a pogoda nie sprzyja, także trzeba jak najbardziej je skarmiać jak najszybciej. Ogólnie wczoraj troszeczkę wieczorem po południu już zaczęło padać gdzieś tak około godziny siedemnastej. No i tak jak znajomy mi mówił z wioski obok, to spadło trzydzieści litrów. Jest taka opcja, także tego deszczu dołożyło. Ale za to dzisiaj mamy piękny słoneczny dzionek, także trzeba jakoś go wykorzystać efektywnie. I zaczynamy robotę od chwili. Teraz kurczę, często i gęsto będziemy tak zaczynać poranki. No bo tutaj z reguły to po śniadaniu przyjeżdżam. Wczoraj krówka się ciliła wieczorem, to sobie o piątej rano przyjechałem. Ale to luks dzień się ułożył, niedziela, wiecie, tak o siódmej z groszami już być po robocie. No i dobra, nadeszła chwila prawdy. A dzisiaj... No i właśnie wychodzi minus, żeby to było na miejscu, człowiek by przed śniadankiem podgarnął. Już teraz by nie było nic, ale i tak naprawdę nieźle sobie poradził, jakieś tylko badyle pozostawały z grubsza. No i troszeczkę jeszcze w tym coś przebiorą. W międzyczasie podstawię belkę i Poczekam chwilkę. Dojedzą z dziesięć minut, z piętnaście i można będzie rozdawać kolejną. Resztki mamy już pozgarniane. Teraz czas na sianko. Wam nie pokazywałem patentu na sianko. Nic skomplikowanego. Rozcinamy siateczkę. Belę sru przez całą oborę. Tylko podgarnąć. pięć minut roboty i rozdane. Ła. Siatki się pozbyliśmy teraz. Belkę roztoczyć i elegancko tego. Smakowite sianko z zabuga, nadrzeczne. Takie dwie belki przez dzień pierdzielają tylko echo. Także trzeba będzie znowu paszowozem przywieźć, bo szybko te belki by się skończyły. Coś tu się skręciło. Jak wymierzone. <laughs> Dobra, widłoman je akcja. No i tak wygląda nakarmione statko siankiem. Do wieczora powinno im wystarczyć. Podejrzewam, że na wieczór to tylko zmiotki będą. Dzisiaj rano troszkę więcej było, ale w tej beli akurat się trafiło sporo takich chabazi, patyków. Głównie to zostało, ale też nie było źle. Podgarnąłem, przegarnąłem, nim belkę przywiozłem, tym oto koleżankom śruty dałem. To już praktycznie było wyjedzone. No. I co? Widzimy się po południu tutaj z wozem paszowym prawdopodobnie. Zobaczymy, jak będzie czas. Jak nie będzie, to znowu kolejna belka. Ta sierpniowa, co tam stoją z tyłu. <laughs> I będzie kolejna porcja pyszności.
No to z poniedziałkiem jest czas parę takich tematów pozałatwiać, e, mianowicie podjadę, kupię e, leki na zasuszenie, antybiotyki, te czopy, AdBlue, żeby było przy okazji. No i za takie drobne roboty się będę brał, typu odkryć kiszonkę, a to może opaliki wbiję przy kukurydzy, bo tak zostałem poproszony o to, żeby te plakietki przytwierdzać. Tak więc dzisiaj taki luźniejszy dzień, ale będzie masa takich drobnych e, prac, można powiedzieć. Bo tych pierdółek się nazbierało, nazbierało, czas i z tego się trochę odkopać. No i dobra, człowiek obkupiony, ogarnięte, troszkę zapasy uzupełnione. Obiadek zjedzony, można ruszać do roboty. Późno to późno, ale coś się zawsze dłubnie. Ogólnie też troszeczkę człowiek się orientował, co ile jak kosztuje, pogadać trochę i te ceny wszystkiego to naprawdę zwalają z nóg i odechciewają zakupów jakichkolwiek. No ale pomalutku, pomalutku i do przodu. Teraz plan jest taki, żeby odkryć siano kiszonkę, przywieźć słomę do Betlejemki, trochę poobrządzać tu na siedzibie, przyczepić paszowóz i umyć Jaśka i jechać na filię z wozem, z czego namieszać po drodze. Taki plan chytry. O! A tu skąd tu ten gruz się tu wziął? Kurde. Nieważne. Dobra, jakieś przeróbki. No i tyle, no. Będziemy walczyć z rzeczywistością. Też chcę po prostu Jaśka obmyć, bo już taki oblepiały w tym paszowozie, wiecie, w tym kurzu. Muchy okupciały go dookoła, no przez szyby nic nie widać. Jakby go tak przeciągnąć, to by troszkę żwawszy był. Nie wiem, może jakiś kierowca się znajdzie, to by i na kukurydzę się ciągnik przydał, to by do odwozu był jeden. John Deere też by sobie fajnie radził z jakąś nie za dużą przyczepą. No i cóż, odkrywamy siano kiszoneczkę, już najgorsze. Tam, gdzie dziura była, w folii, spleśniałe, odebrane, przebrane. Zaraz zacznie się dobry. Jeszcze tu trochę jest takiego kijowatego towaru, ale na jutro rano mam jeszcze dla krówek. Że chcę to dzisiaj odkryć, bo jest ładna pogoda i w sumie nie ma bardzo już e, za co się konkretnego brać. Tak jak mówiłem, dzisiaj takie drobne prace, i które też trzeba gdzieś tam kiedyś zrobić. No to siup, kiszoneczka odkryta.
Już powoli mówię, że te najgorsze przemija. Niestety dziurki się zdarzają. Nie ma idealnych kiszonek. Aczkolwiek zdarzały się takie w historii, gdzie tam nic nie było naruszone, że praktycznie ani garści odrzutu. No ale z reguły gdzieś tam się trafi. Także jutro trzeba będzie troszeczkę tutaj to poodwalać. To manianę. I co? Lecimy dalej z robotami takimi wokół domowymi, przywieźć słomę i szykować się do mieszania paszowozu na filii. Na filię. O, to będzie lepiej, bo na filii to tylko będzie rozdane. Jeszcze tylko folię sru na magiczny składzik i gotowe. To wreszcie biorę się za mieszanie wozu. Troszeczkę obrządek mi się rozciągnął, bo jeszcze dwie krowy zasuszałem. I jeszcze pięć mam do zasuszenia w najbliższych dniach. Tak, wiem, Betlejemka będzie pękać w szwach. No ale cóż, jak trzeba, to trzeba. Troszkę mleczka spadnie, ale jak się pocielą, to znowu z nawiązką, to się wszystko wyrówna. Także Jaśka dzisiaj nie zdążę umyć, ale coś odwlecze, to się nie uciecze, także spokojnie. Przyjdzie czas. Chciałem go przed mieszaniem przeczepić, ale ojczulek mówi, ty no, może lepiej nie, może tamtym wystarczy tylko rozdać. <laughs> A co do tego przeczepiania, to już ze znajomym się dogadałem, zaraz właśnie mam dać znać, jak tam będę jechał na filię, ma podjechać, zobaczyć i, i pomóc skuć. Dokładnie wymierzyłem, chodzi o dwa centymetry. dwa centymetry, ale już trzeba ze cztery pięć zrobić, żeby był jakiś luz. Chociaż te dwa siedemdziesiąt pięć zrobić z dwóch siedemdziesięciu dwóch, żeby ten cen-, centyl był luzu. Tak więc taka to robota. O, telefon mam na linii, także widzimy się z... Jest kilka chwil po dziewiętnastej i cisnę na filię, już jak widzicie ciągniki przeczepione, podmienione miejscami. Tak sobie teraz na szybko e, liczyłem, to trzy i pół miesiąca Masej nie był w ogóle, nie widział się z wozem, o, nie był podczepiany pod wóz, także dość długa przerwa, ale to tak okazjonalnie. I o co chodzi? Chodzi o to, że chcę skarmić tamtą rozpoczętą pryzmę do końca.
E, I dlatego tam wożę wozem. Ogólnie tam wozem na filii karmienie mija się z celem, te jeżdżenie tą maszyną w tamtą stronę bez sensu, jak widzieliście rano, jak to karmienie z belki idzie, a nawet siano kiszonkę, której no wiadomo, nomen omen, nie będę w stanie pojedynkę roztoczyć, to można poustawiać kilka bel sianokiszonki na tym korytarzu paszowym i tylko widełkami podrzucać, też to jest taka opcja, więc ogólnie bardziej tam będzie żywienie ręczne niż, niż po prostu wozem paszowym. Ale są takie sytuacje, takie momenty, że trzeba no część tego paszy, czy tam po prostu za mało zgromadzonej, część przewieźć tam, no to najbardziej adekwatnie wozem paszowym. No tu jest jeden minus, że taśmą nie rozdam, bo jest tam za wąsko. Będzie sypać po prostu w kojce. Tak więc to bez sensu. No i jeszcze drugi temat to, że poidła są lekko wystawione na korytarz, bo tak można byłoby przy jednym krańcu próbować sypać, później kołem jechać po tym rozdanym w drugą stronę. Ale to jest, to jest takie kombinowanie, rzeźbienie. Lepiej najprościej wysypać na środek i arrivederci i tyle. Także e, tamten wóz, nie, ten wóz tam na filię tak średnio pasuje właśnie z tymi wysypami, bo żebym miał boczny na rogu, z tyłu inna bajka. Ale kto przewidział, że będzie taka sytuacja, że tak się to wszystko dynamicznie pozmienia. I tak, dzwoniłem do znajomego, że już wyjechałem, ma też podjechać, ma zobaczyć, żeby podkuć te nadproża jeszcze troszeczkę, tak żeby Jaśkiem spokojnie się mieścić i nie przepinać, bo ogólnie e, mieszanie John Deere'em a tym to jest dzień do nocy, to raz. Dwa. Tą pryzmę ogólnie mógłbym się przemęczyć Massey Fergusonem, przemęczyć się te trzy miesiące, przemieszać i tyle. I później wrócić do Johnny'ego. No, ale nie wiem, jak to jeszcze w życiu będzie, bo może być tak, że jeszcze za pół roku czy rok znowu trzeba będzie tym wozem tam wozić paszę przez jakiś tam okres, krótszy czy dłuższy. No a tego ciągnika już w tym momencie może nie być, bo tak jak mówiłem, on jest już przeznaczony do sprzedaży, tylko go wyszy obczyścić, ogarnąć, że tak to powiem, gdzieś tam jakieś drobiazgi, ciekniące gwiazd, gniazdo wymienić. No takich dupereli to może w tym tygodniu się tym zajmę i za to zawezmę. Tak więc takie jeszcze drobiazgi i wyjeżdża na O L X-a. I powiem tak, sprzedać pół biedy, ale bardziej zastanawia mnie, co na to miejsce kupić.
Czy już nie pchać się w ładowacz, bo ładowacz to praktycznie jest mi potrzebny tylko wtedy, kiedy ewentualnie ładowarka by zawiodła. Resztę czynności to ja jestem w stanie ładowarką spokojnie ogarnąć, tylko to po prostu tak w razie W, czy też tudzież ewentualnie no po jakieś belki podjechać, czy coś gdzieś, jakieś kamienie w łyżkę pozbierać. Ale to jak ładowacz byłby odpięty, bo przez większość roku, to i tak go bym nie podpinał. I tak, albo kolejny ciągnik z ładowaczem, wtedy to musiałby być kolejny taki popierdółka, nieduży, zgrabny, albo ładowacz do Jaśka i ciągnik już taki coś rzędu pomiędzy, po prostu w środek między małą a dużą Waltrę, albo po prostu drugą ładowarkę. Tak bardziej chyba się skłaniam ku jakiejś przegubówce sprytnej, żeby ją na filię postawić i w razie potrzeby na gospodarstwo też ją wziąć. Także są takie opcje na stole i naprawdę jestem w kropce, nie wiem jaką tutaj decyzję podjąć, na co się zdecydować. Wszystko ma swoje plusy i minusy, także jestem ciekaw waszego zdania, jakie wy macie na ten temat, bo może wy coś konstruktywnego podpowiecie, może jeszcze jakieś inne czwarte rozwiązanie, które mi tam do głowy nie przyszło. Bo też chodzi o to, żeby go wymienić i być zadowolonym, a nie żałować. Także to tyle. Dojeżdżam na miejsce za chwilkę. Już za tym tutaj lasem będzie miejscowość, wioseczka, Kramkowo i tam oddział e, kołchozu nurskiego, siedziba kołchozu nurskiego, kolejna filia tak zwana, i trzeba pościelić, rozdać paszowóz i bajlando. Także gdzieś do ósmej mi się zejdzie, więc dzisiejszy film może być deczko później. Czym żeby było życie bez ryzyka? Zaryzykuję taśmą, spod której poddam. E, leci za daleko.
Nie, to nie ma sensu. Napierdzielać będzie w poidła i tylko świst. Za wąsko. Lecimy konwencjonalnie. No i mamy to nakarmione. Wstępnie porozgarniane, wiadomo, resztę później na bieżąco będzie się rozgarniać. Takie dwie kubki większe powstały. No ale to wiecie, to nie zawsze uda się idealnie rozdać. Idealnie zrobi łopata, tudzież widły, gdzie trzeba przegarnąć skąd więcej, skąd mniej. Spokojnie wyjedzą się, im będzie podgarniać, także gitarka. Trzy dni będzie generalnie spokoju. No powinno to im około na trzy dni starczyć. Dzisiaj mamy co? Poniedziałek? Poniedziałek, jak dobrze kojarzę. To gdzieś dopiero czwartek wieczór by się przyjechało z kolejnym paszowozem. Albo sianka w międzyczasie. I gdzieś na sobotę kolejny paszowóz. Tak, żeby weekend być piątek albo sobotę, aby weekend mieć z głowy. To nie jest głupi pomysł. E, co do zasady, jeżeli chodzi o jedzenie tutaj z paszowozu, to dla nich to na pewno na plus. Bo te sianko, jak lepsza bela, to wyjedzą szybciej i stoją, czekają, głodne. Jak słabsza, to się mordują z tym i to tak no jest, bo jest. A tutaj cały czas mają dostęp na bieżąco do paszy, właściwej paszy, właściwego pokarmu. No i też żwacze trawienie przygotowują się to do, do, do czego, co, co będą spożywać w zasadzie, jaki rodzaj paszy. To może się różnić składem, ale w laktacji, także no ja wiem, że na pewno dla nich to jest na plus, ale trzeba też patrzeć, co jest dla siebie na plus, żeby jak najmniej pracy to pochłonęło.
A nie tylko dla zwierząt, pod kątem zwierząt, bo wszystkiego się nie da ogarnąć, ale powiem wam, że piękny widok, jak tak wszystkie sobie stoją i zajadają, cała obórka, sześćdziesiąt siedem sztuk, z brzega w brzeg, tam od samego początku wystawione łebki po kolei, po kolei, po kolei i tudzież tam od ścianki. Elegancko. A, był znajomy, jutro będziemy podkuwać, także ostatni raz te przepinanie. Już będzie można spokojnie sobie jaśkiem popylać. No, na pewno to będzie wygoda. Także jest godzina dwudziesta dziesięć. Wreszcie poogarniałem ten dzisiejszy dzień. Cuzamen do kupy, no bo ten wyjazd troszeczkę mi to wszystko rozjechało. No ale trzeba było tych zakupów parę zrobić. Więc no. Więc, więc, więc tak późno dzisiaj ogarnięte, o, już się nawet nie wysłałem, wiem. Dobrze, ale jeszcze tragedii nie ma. Idę. Zamykam drzwi, przejeżdżam, zamykam bramę i spadówkę. Coś jeszcze miałem powiedzieć? A, no, na zakończenie. Dzięki standardowo za oglądanie. I jeżeli tam uważacie, że spodobał się Wam materiał, to zachęcam do komentowania przede wszystkim, do lajkowania, no i też ta nowa funkcja YouTube'a podbijania. Także to teraz od Was zależy, jak ten film poleci. <laughs> Ja robiłem co mogłem. Wiem, że te treści ostatnio nie są jakieś tam mocno wybitne, górnolotne, no ale nie zawsze wszystko może być. Ja pokazuję życie takie, jakie jest, a nie jakieś tam pod publikę, pod wyświetlenia. Po prostu jak dzień mija, tak relacja zwykłego, szarego człowieka, poczciwego. Także kończymy dzień na nurskim kołchozie i na filii nurskiego kołchozu. Do zobaczenia jutrzejszego.